Zapraszam na czwarty Solanin Film Festiwal, piętnastego dziewiętnastego sierpnia, oczywiście w Nowej Soli. Koniec pieprzenia w kinie, czas posolić.
Zapraszamy na czwarty Solanin Film Festiwal. Koniec pieprzenia w kinie.
Zapraszamy na czwarty Solanin Film Festiwal, piętnastego dziewiętnastego sierpnia. Koniec pieprzenia w kinie. Czas posolić.
Zapraszamy na czwarty Solanin Film Festiwal. Koniec pieprzenia w kinie. Czas posolić. piętnastego dziewiętnastego sierpnia. Zapraszamy.
Zapraszam na czwarty Solanin Film Festiwal, piętnastego dziewiętnastego sierpnia w Nowej Soli. Czas posolić. Koniec pieprzenia w kinie.
Zapraszamy na czwarty Solanin Film Festiwal. Koniec pieprzenia w kinie, czas posolić.
Zapraszam na czwarty Solanin Film Festiwal od piętnastego do dziewiętnastego sierpnia. Koniec pieprzenia w kinie. Stop fucking at the cinema.
Zapraszam na czwarty Solanin Film Festiwal. E, koniec pieprzenia w kinie, czas posolić.
Zapraszam na czwarty Solanin Film Festiwal, piętnastego dziewiętnastego sierpnia w Nowej Soli. Koniec pieprzenia w kinie.
piętnastego sierpnia rozpoczynamy czwarty Solanin Film Festiwal. To nie dzwonią dzwonki świąteczne, to dzwoni Solanin. dziewiętnastego sierpnia kończymy pieprzyć w kinie.
Akcja.
Solanin. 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 Solanin.